W sobotę 17 grudnia oficjalnie otworzono szopkę przed Urzędem Miasta. W otwarciu wzięli udział burmistrzowie Zakopanego oraz darczyńca szopki Rafael Romero Cardenas.
Dzień dobry, buenos días. Es un día
Witam Państwa serdecznie. Jest to dla mnie bardzo szczególny dzień, szczególnie po prawie 30 latach, kiedy przyjeżdżam do Zakopanego głównie z okazji Festiwalu Folkloru Ziem Górskich. A ponieważ pochodzę z La Manchy, miejsca, z którego pochodzą najwięksi szaleńcy, na przykład Don Kichot, któregoś dnia postanowiłem, że przywiozę sobie kawałek Zakopanego do Ciudad Real i tam zbudowałem góralski domek.
Y para compensar he querido traerme también de La Mancha una tradición muy bonita como es la de los belenes y regalársela al pueblo de Zakopane que tantos años acogido de tanto quiero.
A żeby zrekompensować ten dom góralski, który mam w Hiszpanii, przywiozłem tutaj w zamian do Zakopanego tradycyjną hiszpańską szopkę i mam nadzieję, że dostarczy Wam wielu, wielu miłych wrażeń.
Que
Jeżeli chodzi o historię szopki, to Hiszpania, tak jak i Polska, jest krajem chrześcijańskim, bardzo katolickim, gdzie bardzo w czasie świąt Bożego Narodzenia przeżywa się wszystkie tradycje związane z przyjściem na świat Dzieciątka Jezus.
Y respecto a la historia, España nos une una tradición y una devoción especial como es el cristianismo, y nosotros también celebramos mucho la Navidad, una Navidad tradicional basada en el nacimiento del Niño Dios.
Jeżeli chodzi natomiast o małe różnice, to to, co u nas jest znane jako choinka, w Hiszpanii dopiero jest od niedawna. A to, co od setki lat było tam obecne, to jest tradycja budowania szopek.
Y aunque también se introducen otras tradiciones que no son típicas de España, como pueden ser los adornos navideños y los árboles, en todas las casas y en todos los templos e iglesias de España se hace un monumento más grande o más pequeño.
Dlatego w każdym domu, w kościele, w biurze każdy ma szopkę, mniejszą lub większą, ale zawsze jest to szopka. Dodatkowo inną różnicą jest to, że dzieci niestety w Boże Narodzenie nie dostają prezentów.
Una tradición que no ha perdido con nosotros, que es la de los regalos de Navidad.
Muszą czekać do 6 stycznia, kiedy przychodzą Trzej Królowie.
En España se hace el día 6 de enero, que es la fiesta de los Reyes Magos.
I akurat w tym wypadku święty Mikołaj nie dał rady Trzem Królom.
Es cuando los niños reciben sus regalos y se sigue haciendo.
Już będę kończył, ponieważ jest bardzo zimno, mi jest bardzo zimno, na pewno Państwu też.
Ahí Papá Noel no ha podido con los Reyes. Bueno, nada más, hace mucho frío también creo que para ustedes.
Chciałbym przede wszystkim podziękować bardzo panu burmistrzowi, który bardzo gorąco mnie tutaj przyjął i zawsze służył mi pomocą.
Señor alcalde, muchas gracias por lo bien que me ha acogido siempre y le entrego este Belén en nombre de mi pueblo y en nombre mío, para que todos los años, como tradición, se haga en algún sitio de esta ciudad tan maravillosa y que seguiré viniendo durante todos los años que me quede de vida.
Dodatkowo też chciałbym mu powiedzieć i życzyć, żeby ta szopka, którą przywiozłem, służyła Zakopanemu przez wiele, wiele lat i mam nadzieję, że ja też przez wiele, wiele lat będę mógł jeszcze przyjeżdżać tutaj i ją już oglądać jako szopkę zakopiańską. Dziękuję bardzo. Jeszcze szybko na zakończenie małe powiedzenie hiszpańskie, które być może po polsku nie ma tłumaczenia.
Ya termino.
W każdym razie, kiedy pada śnieg, znaczy to, że w przyszłym roku będzie się powodzić.
En España hay un refrán que dice, que tiene traducción, año de nieves, año de bienes, que el niño Dios os traiga todo lo que queréis este año.
I chciałbym Wam wszystkim życzyć, żeby to Dzieciątko Jezus przyniosło Wam wszystkim dużo szczęścia w nadchodzącym roku. Dziękuję bardzo.
En español. ¡Viva Zakopane! ¡Viva!
I chcę powiedzieć, że to jest prawdziwy Don Kichot z Kamanczy. To faktycznie bardzo do niego pasuje i ten zapał, z jakim przyjeżdża zawsze do Zakopanego, ten entuzjazm, z jakim chciał zrobić tą szopkę, bo przecież to nie pomysł tegoroczny, tylko od już paru lat tak mnie tutaj męczy z tą szopką. Więc ja już zdecydowałem, w tym roku musi być ta szopka, za co z całego serca mu dziękuję, bo jest to taki prawdziwy z krwi i kości Hiszpan. On jak się uprze, to nie ma siły. Musi być hiszpańska szopka w Zakopanem. I jest. Zwróćcie uwagę, czym ona się różni. Jest tutaj pustynia, tak jak było naprawdę. To są inne szaty, prawda? Całkowicie inna szopka, która tym bardziej jest autentyczna. Kolejną sprawą, jaka jest i rzuca się od razu w oczy, to zwróćcie uwagę, że ona nie jest zabezpieczona w żaden sposób. Tu można wsadzić rękę, tu można dotknąć piasku, a więc on żyje w takim przekonaniu, że takiej szopki nikt nie naruszy. I chciałbym, żeby tak właśnie było, żeby w Zakopanem to przetrwało w takim stanie, jak jest, czego gorąco wszystkim i sobie również życzę. Moi drodzy, na pamiątkę tego pięknego wydarzenia, bo Rafaelo tutaj u nas bywa bardzo często, przez wiele, wiele lat był przyjacielem siostry warszawskiej, przez wiele, wiele lat jest członkiem Festiwalu Folkloru Ziem Górskich, jury i przyjeżdża tutaj z wielkim entuzjazmem, jest profesjonalistą w tej sprawach oceny. Chciałbym przekazać podziękowaniu raczej symbolicznym za to wszystko, co on tutaj zrealizował i przywiózł i nie ukrywajmy, również zapłacił za to wszystko, co tu jest. Chciałbym mu symbolicznie dać anioła, który będzie go strzegł i grał mu same dobre melodie, również w Hiszpanii. Tak więc, drogi Rafaelu, przyjmij od nas, mieszkańców i turystów, którzy tu są, ten drobny upominek, który ma upamiętać właśnie ten dzień odsłonięcia przez ciebie szopki naszej, takiej, jakby to powiedzieć, światowej, w Zakopanem. Dziękuję bardzo. Rafael.
Proszę Państwa, pozwolę sobie ja coś dodać do tego. Ja będę rozdawał sianko. Sianko jest zakopiańskie, natomiast jest tu taki jeden element, pomarańcz. Ta pomarańcz jest z Hiszpanii. W związku z tym jest to atmosfera zakopiańsko-hiszpańska, polsko-hiszpańska. Wszystkiego dobrego.